Siemaneczko, witajcie na moim kanale samochodowym. Dzisiaj to cudo znane z serialu Zmiennicy, który był dawno temu emitowany. Ja go oglądałem jako dziecko i tak się strasznie podniecałem tym Fiatem, bo wtedy Fiat to było coś. No i w sumie nadal jest. Dzisiaj ten Fiacik duży 125p w wersji 1500, jeśli dobrze pamiętam, będzie naszym głównym bohaterem. Jest nawet pomalowany tak jak był, tak jak występował jako główny bohater, prawie że główny bohater serialu Zmiennicy, którego prawdopodobnie temat z filmu słyszeliście na samym początku. Zobaczcie, jak ten model jest zarąbiście odwzorowany. To po prostu twórcy tutaj dali czadu. Zobaczycie w następnych odcinkach inne samochody, inne znane samochody, takie z polskich dróg typowe, niekoniecznie z PRL-u, może niektóre nowsze, ale równie stare. Nie no, to co ja powiedziałem. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Model jest zarąbisty w porównaniu z innymi, wymiata. No i startujemy. Czas prawdopodobnie podkładam tak, żebyście go widzieli na ekranie, a potem te czasy będą u góry widoczne. Od razu się pojawią po zakończeniu, po przejechaniu mety. No ale dobra, skupmy się na jeździe, żebym teraz czegoś nie rozwalił, żebym nie wpadł w poślizg, bo to jest właśnie najtrudniejsze. Jeszcze nie mam kierownicy takiej, żeby się dało tym jakoś... Ajdź, ale ładnie. Nie mam jeszcze kierownicy, żeby tym się dało tak normalnie jeździć, słuchajcie, z widoku kierowcy. No ale może z tego będzie nowa seria, jak już się nauczę troszkę lepiej tym kierować. Wiem, że jeżdżę jak ciotka. <clears throat> Ale no słuchajcie, no od czegoś trzeba zacząć. W realu jeżdżę trochę lepiej, ale o wiele gorszym autem. No, jakbym miał Fiacika, to byłbym bossem na osiedlu chyba. No jeden taki Fiacik stał, chciałem go kupić od sąsiada, ale no jakoś go nie udało mi się złapać, a potem nagle zniknął i okazało się, że sprzedany. Najgorsza szykana, nawet udało się ją pokonać tak prawie, że bez krawężników, bez ścinania tych linii, czyli jest całkiem nieźle. No i teraz się zaczynają fajne takie zakręty. Może się uda je przejechać tak, żeby po prostu pokazać, na co tego Fiacika stać. A powiem wam, całkiem nieźle się on prowadzi, jak na symulację bez kierownicy. Troszeczkę zarzuca tyłem, ale ogólnie, gdyby mu założyć takie współczesne opony prawdopodobnie, jeśli oczywiście prawdziwy też się tak zachowuje, No to byłoby auto, powiem wam, całkiem świetnie prowadzące się. No można byłoby jeszcze troszkę poprawić hamowanie, no i założyć maglownicę zamiast ślimaka, bo te Fiaty chyba miały przekładnię kierowniczą zwaną ślimakiem, no i to nie było precyzyjne. Ostatni zakręt. Troszkę wynosi, ale to, proszę Państwa, no to wolniej niż maluszkiem przejechaliśmy ten zakręt, coś podobnego. No i widzicie czas na ekranie. Ja oceniam, że nie jest to czas poniżej 2 minut, raczej grubo powyżej, bo auto nie jest najszybsze, ale jest po prostu tak gustownie zaprojektowane, prostota kształtów, te krzywizny wszystkie. No to jest coś wspaniałego. Ale wiecie co? Pojadę jeszcze raz, bo to nie był mój najlepszy przejazd, tylko jeszcze ustawię. No chyba jest dobrze. No to startujemy. Poprzedni przejazd nie był najlepszy, więc jeszcze może raz, może nawet dwa. A co tam, pojeżdżę sobie do pożygu najwyżej. No i tyle, no. Jedziemy, słuchajcie. Oby jak najszybciej. Teraz postaram się troszkę szybszy czas wykręcić, ale obawiam się, że skończy się to jakąś kraksą albo poślizgiem. No tu raczej nie ma w co wywalić, tak żeby stłuc to auto. I jedziemy w poślizgu, proszę Państwa, rally. Ale nie. Jednak straciłem tutaj dobrych parę sekund. No ale nie narzekajmy, nie narzekajmy, bo jeszcze nie wszystko jest stracone. Opony i w prawo. O, tu ładnie, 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 żeby tylko nie obróciło. Jest dobrze, słuchajcie, jest dobrze. Udało się go opanować, ale pewnie no, takim poślizgiem, jak to mówił Krzysztof Hołowczyc, no, w tych amerykańskich filmach wszyscy tak jeżdżą tym poślizgiem, a w pościgach oczywiście, w scenach pościgowych, a wcale to nie jest szybciej, nie zawsze to jest szybciej. No może na szutrze, ale na asfalcie, kiedy jest dobra przyczepność. No, szykana teraz idealnie, ale słuchajcie, no bardzo, bardzo powoli. Przy 30 na godzinach nie powinno piszczeć. Chociaż kto wie, jak opony są przegrzane, jest ciepło na zewnątrz. Chociaż tor jest brytyjski, to powinno raczej padać. Nie wiem, czy tu się da ustawić w ogóle deszcz. Da się ustawić złą pogodę, pochmurno i zimno, ale raczej chyba nie pada tutaj deszcz w tej grze, w symulacji. A szkoda, bo na przykład jest jedna mapa, gdzie się wjeżdża na śliską, mokrą nawierzchnię. Jest taki tor poślizgowy, taki ośrodek szkolenia kierowców, więc ja nie wiem. No dobra, zbliżamy się do Gambona, zbliżamy się do dwóch ostatnich zakrętów. I tu zawsze siejemy rzeżuchę. Na tej... O, ale chyba tym razem Fiacik dał Oj, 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 no i już po wszystkim. No słuchajcie, wybaczcie to, no nie sądziłem, że to Nie sądziłem, że to się tak skończy, a był dość szybki ten przejazd mimo utraconych paru sekund. Zobaczymy zaraz, jaki będzie czas. Ja nie wiem, nakładam ten czas dopiero w postprodukcji. No ale oceniam, że to będzie jakieś 10 sekund więcej na tych wszystkich poślizgach się traci jednak. Tak więc, no jedziemy jeszcze raz, słuchajcie. Jak trzeci przejazd mi nie wyjdzie, no to prawdopodobnie pierwszy będzie najszybszy. Gazu. Gazu, Fiaciku, dzielny, jedź, a ja będę ci komentował twój przejazd. <laughs> Zawsze chciałem to powiedzieć do jakiegoś samochodu. Słuchajcie, no ja samochody traktuję jak żywe istoty troszeczkę. Nawet te z gier komputerowych, chociaż czasami się nad nimi znęcam, jak tutaj wypadki, kraksy, crash testy. Dobra, zakręt, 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 proszę, proszę. No troszkę lepiej chyba niż poprzednim razem, udało się, ale zwolnił też do 40, więc nie spodziewam się tu jakichś wielkich osiągnięć po tym zakręcie. Opony w prawo. No i tutaj biedactwo się stłukło pewnie. Będzie nam ściągać. Miejmy nadzieję, że dojedziemy i nie spowoduje to jakiejś kraksy. Chociaż nie, nawet nie ściąga. No i zobaczmy teraz dalej. Szykana, spróbuję opóźnić hamowanie. Mam nadzieję, że nie wylecę tak bardzo. No i oczywiście powiedziałem, że mam nadzieję, że nie wylecę i muszę na wsteczny przełączać, ale przód się fajnie zgiął. Znaczy no fajnie, jakby to było moje auto, to bym płakał teraz, ale pewnie z rozpaczy i żalu, ale no nie jest, to jest tylko symulator, więc można sobie podziwiać, jak pięknie jest zrobiony. No niestety, straciłem parę dobrych sekund. No, nawet można zajrzeć pod spód, jak się jedzie na wprost. Słuchajcie, tak się wydaje, że gonimy, że silnik jest rajdowy, ale tak naprawdę ledwo przekroczyliśmy 100 na godzinę. To jest po prostu piękne w tej starej motoryzacji. Kupa hałasu, smrodu, spalin, palonej gumy, a tutaj tylko 100 na godzinę. No ale kiedyś to było coś. Kiedyś to było naprawdę dobre auto, pożądane. Każdy na takiej taksówce jechał. A słuchajcie, najśmieszniejsze jest to, że każdy, kto zna ten serial, o którym mówiłem na początku, Zmiennicy, można obejrzeć gdzieś, może na jakimś CDA jest. Każdy, kto zna ten serial, to myśli, że to auto jest unikatowe i chce takie mieć, a potem jedzie do Warszawki i bęk, na co drugim skrzyżowaniu widzi takie auto. No niestety, tak przerabiają. Słuchajcie, nie wiem, czy to był szybki przejazd, może to był ciut szybszy od ostatniego, ale chyba pierwszy jednak, ała, wyszedł najlepiej.
No i jak widać, na tym postanowiłem skończyć. Weźmy inne auto. Za chwilkę przełączę się nie na dużego Fiata, znaczy też na dużego Fiata, ale w wersji bardziej usportowionej. To był Fiat 1500, a ja do końca nie wiem, jaki to będzie samochód. Zaraz zobaczymy. No i wziąłem, proszę Państwa, taki lekko stuningowany, ale taki to chyba jest tuning troszkę z epoki, a może jest to inwencja twórców modelu, ale ma troszeczkę koni więcej, ma jakieś 10 koni więcej. A może jest to wersja 90-konna, w sumie nie zwróciłem uwagi, ale jest szybszy na pewno. Zobaczymy. Zobaczymy, czy będzie bardzo szybszy. Podejrzewam, że te parę koni raczej spowoduje większe uślizgi. No jest wyraźnie lepsze przyspieszenie tutaj. Zdecydowanie lepiej przyspiesza to auto, ale już widać, że ta moc przekłada się raczej na gorsze sterowanie, chociaż całkiem ładnie przelecieliśmy przez ten długi zakręt. Zobaczymy jak tutaj. Troszkę boję się cisnąć, bo tu już mamy 100 na godzinę. Prawie. No tu musiałem go podpompować troszkę, ale sobie poradził na zakręcie. Aż przez chwilę nic nie mówiłem. Jeszcze mi mój kot przeszkadza, bo mi włazi do szafy. Mam kota, słuchajcie. Fajnego kota. No i popatrzcie, nawet się popatrzyłem w bok i udało się szykanę przejechać. A jak się starałem, to raczej nic tutaj dobrego nie wychodziło. <clears throat> Trochę gardło szwankuje, ale jedziemy dalej. Nie robimy żadnych cięć, bo po co? No to jest, słuchajcie, gameplay, a nie jakieś bzdety, pierdolety, udawanie czegokolwiek. Teraz chyba w lewo mam jechać, tak jest. A, nawet ładnie, słuchajcie, 120 na zakręcie fiacikiem dużym. No to opór powietrza to tu słychać nawet, jak on troszkę szumi podczas jazdy. Ale w realu opór powietrza, no to byłby odczuwalny. Bałbym się nawet, że jakaś rysa na szybie spowoduje, że ta szyba pęknie pod naporem powietrza, gdyby troszkę jeszcze szybciej pojechać. Uwaga. No i meta, słuchajcie, widać na ekranie. Podejrzewam, że jest to najszybszy czas, bo bardzo ładnie się nim przejechało. I o dziwo nie tracił tak bardzo przyczepności przy większej mocy.
Tak więc polecam dużego Fiata, takiego Fiata chciałbym mieć troszkę przyspieszonego, troszkę wzmocnionego, troszkę stuningowanego, no i na szerszych oponach. Zresztą to nie byłoby auto do szaleństw, to byłoby auto raczej dla szpanu, dla wożenia się po mieście, dla przyjemności. Słuchajcie, dziękuję za uwagę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, zostawcie łapkę w górę, jeśli choć trochę się podobało. Dziękuję za uwagę. Hej!
Coś być musi! Coś być musi do cholery za zakrętem!